Witam Cię, dobry człowieku. Dziękuję Ci za to, że jesteś. Chciałam Ci powiedzieć, że każda wiadomość od Ciebie sprawia mi ogromną radość. Nasze spotkanie oddaję w intencji miłości i dobroci. Przyjmij wygodną pozycję, zamknij oczy, oddychaj powoli i głęboko. Podaruj sobie chwilę zatrzymania, refleksji. Dziś chciałam podzielić się z Tobą moimi przemyśleniami na temat zmian. Czy zastanawiałeś się kiedykolwiek nad tym, czy zmiana jest dobra, czy może zła? Jakie emocje Ci towarzyszą, gdy wyobrażasz sobie, że Twoje życie w nieoczekiwany sposób może się całkowicie zmienić? Czy boisz się tego? Czy może przyjmujesz bez lęku? Czasami są to prawdziwe lekcje życia, ale tylko od nas zależy, jak je przyjmiemy, czy zaakceptujemy, jak zinterpretujemy je. Myślę, że każdą zmianę możemy porównać do modeliny. Tak, modeliny. Gdy nie chcemy jej zaakceptować, włożyć w nią swojej energii, nic z niej nie ulepimy. Modelina mięknie pod wpływem ciepła, tak jak i nasze serce pod wpływem miłości i dobroci. Poczuj te emocje wobec siebie. Czujesz je? Czy czujesz, jak ciepło rozchodzi się po twoim całym ciele? Poczuj, jak wszystkie swoje założenia, biorąc pod uwagę zmiany, możesz wprowadzić w swoje życie. Uchwyć, jak ten zwrot twego życia przeradza się w to, czego zawsze pragnąłeś. A teraz przeciągnij się delikatnie, otwórz powoli oczy, by móc wrócić do codzienności ze spokojem, ale i siłą, jaką masz w sobie.
Wierzę w Ciebie. Kocham Cię. Pamiętaj o tym, dobry człowieku. Jeżeli myślisz, że jakaś osoba chce do nas dołączyć, podaj dalej to nagranie. A jeśli chcesz spotkać się ponownie, naciśnij dzwoneczek, subskrybuj kanał. Zostawiam Cię jak zawsze z mocą pozytywnej energii. Dziękuję Ci bardzo. Do usłyszenia.